Nie martw się. Wystarczy przestrzegać trzech prostych zasad. Pierwsza. Nigdy nie lekceważ przeciwnika. Spodziewaj się niespodziewanego. Druga. Wyjdź z nim na zewnątrz. Nie zaczynaj w barze, chyba że to absolutnie konieczne. A po trzecie, bądź miły. Nie martw się. Wystarczy przestrzegać trzech prostych zasad. Pierwsza. Nigdy nie lekceważ przeciwnika. Spodziewaj się niespodziewanego. Druga. Wyjdź z nim na zewnątrz. Nie zaczynaj w barze, chyba że to absolutnie konieczne. A po trzecie, bądź miły. Nie martw się. Wystarczy przestrzegać trzech prostych zasad. Pierwsza. Nigdy nie lekceważ przeciwnika. Spodziewaj się niespodziewanego. Druga. Wyjdź z nim na zewnątrz. Nie zaczynaj w barze, chyba że to absolutnie konieczne. A po trzecie, bądź miły. Nie martw się. Wystarczy przestrzegać trzech prostych zasad. Pierwsza. Nigdy nie lekceważ przeciwnika. Spodziewaj się niespodziewanego. Druga. Wyjdź z nim na zewnątrz. Nie zaczynaj w barze, chyba że to absolutnie konieczne. A po trzecie, bądź miły. Dzięki za oglądanie. Proszę o subskrypcję kanału.